Gałązki, mech i owoce róży. Co tu powstaje, nikt jeszcze nie wie, ale magia już się
Cześć! Idziemy karmić sikorki na moim ogródku. Chodźcie ze mną. Zapraszam. Chodźcie. Chodźcie, chodźcie.
Wszystko gotowe na zimową ucztę.
Jedną zawiesimy tutaj na świerku. Jedno już tutaj zawiesiłam, więc jedno zaproszenie od tarasu mam. Będę widzieć, czy moje sikorki skorzystają. Idziemy z drugim karmniczkiem. Powiesimy go teraz na czereśni. Będę miała widok z okna od kuchni. Czy ptaszki też tutaj będą z tego korzystać? Tada! Mam nadzieję, że moje sikorki będą z tego korzystać. Zaproszenie. Sikorki, zapraszam. <laughs>